Witam bardzo serdecznie. Łukasz kłania się niziutko, moi drodzy. Odpoczywam w tym wiklinowym koszu, typowo morskim.
Du bist ja mutig.
Schön Platz, oder?
Ich habe alles mit. Ja, ja. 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 Gab's Fondue oder was?
I cóż, jest całkiem, całkiem sympatycznie, moi drodzy. Fajny wieczór. Nie za ciepło, nie za zimno. Poczekamy może jeszcze na kogoś. Nie wiem, czy czat jest załączony. Teraz będzie lepiej.
Das ist gut. Das war August oder so. Ne?
Wiecie co, musiałem się jednak ruszyć, ponieważ po prostu komary nie dają żyć tutaj tym ludziom wszystkim i też wszędzie krzaciory, a gdzie krzaciory, tam i komary. Także kombinuję, gdzie by tutaj usiąść. Witam, Piotrze. No cóż, taki krótki live, moi drodzy, od Piemaryni, jak się to mówi, czyli o, nic, o niczym ciekawym. Chciałbym wam tylko powiedzieć, no taką główną rzecz, którą chciałem powiedzieć, to to, że mój vlog już się wrzuca, moi drodzy, jest około dwudziestu siedmiu procent do procesingu tak zwanego, do ukończenia, czyli no, jeszcze ponad siedemdziesiąt procent filmu musi się wrzucić. Niestety internet w tym pokoju jest dosyć słaby. Dokładnie godzinę dziesięć.
No więc yy, trochę to potrwa. Ja tak <laughs> myślę, że jutro o czternastej się to wrzuci mi. Film za, zajmuje, moi drodzy, siedemnaście giga, ponad siedemnaście i pół giga. Nie wiem dlaczego tak dużo, yy, ale no tyle zajmuje, więc wyobraźcie sobie, dzisiaj po południu to załączyłem i jutro o czternastej się wrzuci. Także sporo czasu. Piję dobrą kawę o smaku wiśniowo-czekoladowym. O, fajnie. Powoli kawkę można sobie siorpać. Wiecie, ja w sumie, w sumie to też bym się może kawy napił. Dobry, dobra myśl. No i tak tutaj teraz ostatnio nie sypiam za dobrze, za długo. Chociaż no, ostatnia noc to mnie ścięła, słuchajcie, z nóg, że zasnąłem gdzieś tak o północy. Patrzcie, takie sklepy tutaj są. Yy, czekajcie, bo tutaj spodziewać yy, takiego, no myślę, dobrego vloga. Jak tutaj spaceruję, mówię o zarobku, yy, daję porady, jak ktoś chce jechać za granicę, szybko i bez bólu, bezboleśnie zarobić trochę euro. A wiadomo, jak się zarabia euro, to się to liczy razy cztery, moi drodzy, bo euro mamy po cztery, chyba czterdzieści dzisiaj. Także każda złotówka jest razy cztery i szybko można na coś sobie zaoszczędzić. Ja powiem wam, że w wieku czterdziestu trzech lat mam powera jeszcze, nie powiem, ale już mnie ta praca powoli frustrowała, tak? No znaczy się, <laughs> ja nie mam, yy, nie mam, że tak powiem, powołania już na kuchni, w pracy na kuchni. Jest to wszystko dla mnie frustrujące powoli. Cześć Aniu. Ale na jakiś czas, na te sześć miesięcy, ja się tak dziwię, że byłem sześć miesięcy. Właściwie jest to mój przedostatni dzień tutaj. O, zobaczcie, tam maszt i za tym morze. Ale tam nie dojdziemy, bo wiecie co? Właśnie muszę chodzić tu w kółku, bo tutaj jest internet darmowy i dosyć szybki. Ja za dwie ostatnie transmisje, moi drodzy, dwugodzinne, musiałem zapłacić sto złotych tutaj z roamingu. Także korzystam z wolnego internetu otwartego i mogę stąd nadawać dokładnie w tym miejscu, moi drodzy, przed molem. I więc korzystam jak najbardziej.
O, no. Także dla mnie pół roku na kuchni to już było trochę za długo. E, tym bardziej na początku, moi drodzy, do, znaczy na samym początku to o, dokładnie w tym miejscu się pokazałem. O piątej rano, piątej trzydzieści, dokładnie pamiętam, jak gdzieś przywiózł, przywiózł mnie tutaj polski bus, firma G T V Bus. Zostałem tyczeć tu z walizką i pomyślałem, co teraz, prawda? A jeszcze było zimno, bo to był kwiecień, dwudziestego kwietnia. Eee, dwudziestego albo dziewiętnastego kwietnia, już nie pamiętam. Przyjechałem i pamiętam, wlazłem do tego hotelu, żeby się ogrzać. Te panie mi pozwoliły, nawet zaoferowały domową kawę. I Grudziądz, pozdrawiam Grudziądz. Małe, ale przyjemne miasteczko. Ja przejeżdżałem tamtędy kiedyś transportem, bo wiecie, że Łukasz parę miesięcy jeździł po całej Polsce. I więc znalazłem się tu z walizką. I pierwsze co, to polazłem właściwie na, na molo, zobaczyłem piękny widok na morze tutaj. A później przyjechał mój szef i właśnie zawiózł mnie tutaj nieopodal do hotelu, gdzie miałem warunki, no bajkowe, powiem wam, że tam noc, słuchajcie, kosztuje trzysta euro. Mówię poważnie, to jest jakieś tysiąc dwieście złotych, z tego względu, że to jest takie studio. Czyli tam sypialnia, salon, prawda, kuchnia, łazienka, balkon. I to było w porządku. Natomiast później musiałem zamieszkać, zamieszkać w miejscowości Bart. I to już była udręka, ponieważ musiałem tam zamieszkać z innymi Polakami, moi drodzy. No i tu zaczęło się, słuchajcie, takie właśnie tupiate życie tutaj. Nie chcę może tego komentować, ani nie jestem taki dwutwarzowiec, że o kimś będę źle mówić, kogo nie ma tu, ale nieprzyjemne, moi drodzy, doświadczenia spowodowały, że się przeniosłem, właściwie szef mnie przeniósł i dobrze. I cóż, i, i później kolejne te trzy miesiące już mieszkałem sobie na wypasie. Właśnie jutro ten vlog się wrzuci i tam wszystko wam opowiadam. Także no, chciałem się wytłumaczyć, bo powiedziałem wam wczoraj, że to przedwczoraj, sorry, że wczoraj to będzie. No. No właśnie. Ale ten vlog, słuchajcie, potrzebował tyle czasu montażu i renderowania i wrzucania na internet, że będzie jutro około czternastej. Ja tak powiedziałem, w tej chwili może jest trzydzieści procent wrzuconego na YouTube'a. Idzie to strasznie powoli, bo zajmują siedemnaście giga.
siedemnaście giga, dlatego robię tego live'a, żeby wam o tym powiedzieć po prostu, że będzie to jutro i vlog jest naprawdę ciekawy, godzina dziesięć, także tutaj pamiętam, jeden z widzów powiedział kiedyś mi, znaczy napisał właściwie w komentarzu, że Łukasz, rób długie te vlogi, bo fajnie się słucha, można słuchać bez końca i tutaj dziękuję za taki komentarz. I jutro to będziecie mieli. Będzie, będę tutaj się przechadzał, pokazywał wam ciekawe miejsca. Pójdę na molo, pójdę do sklepu, pokażę wam ceny, opowiem wam co, ile, jak z pracą było, co robiłem, ile zarabiałem i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wyczerpujący vlog, chociaż miałem tam jeszcze wrzucić i zapomniałem sceny z tego promu, którym płynąłem, ale to kiedy indziej wrzucę. No także to tyle. Zobaczcie, ściemnia się powoli. O, salut, Darłowo. Ja byłem w Darłowie w zeszłym... W zeszłym? A nie w tym? Nie, no w zeszłym roku byłem w Darłowie na plaży. Nie umiałem <laughs> wejść na tą plażę, ponieważ ona jest jakoś tak oddzielona, oddzielona jakimś takim, nie wiem, no tym wałem i tam są takie linki. I pamiętam, przelazłem pod jakimś takim, takim betonowym jakby mostkiem i dostałem się na tą plażę. Także Kołek, pewnie wiesz, o jakim miejscu mówię. Zaparkowałem busa gdzieś tam na poboczu i wiem, że tam było jakieś chyba muzeum obok militarne. O. Na tej takiej drodze pobocznej obok tego wału było jakieś muzeum chyba militarne na wprost. No. Jojo, Łukasz, no jojo. Darłowo, niedaleko Mielno, prawda? A ja się zatrzymałem, pamiętam wtedy w miejscowości dwadzieścia kilometrów oddalonej. Kurde, jak to się nazywało ta miejscowość? No nie, no nie, możecie mnie kroić z solą, sypać, nie przypomnę sobie, ale pamiętam, że przywiozłem tam meble do nowego powsta- powstającego nowo sklepu C C C. Bo taka mała miejscowość, dwadzieścia kilometrów od Darłowa oddalona. No. I pamiętam, no, spytałem się pani ekspedientki w jakiejś takiej małej restauracyjce taniej, czy rybkę zjem. Powiedziała, nie, rybki nie zjem, chyba że paluszki <laughs> rybne.
O, Łazy. Skąd wiedziałeś? Łazy, no dokładnie. Tam jest taki most. Jak z tego mostu się zjedzie, to jest takie nowe, powstałe centrum handlowe jakby. To to jak budowali w zeszłym roku, to ja tam meble właśnie przywio- przywiozłem. Wiozłem je, pamiętam, z Wrocławia. Także to był kawał drogi, nocą jechałem i tymi lasami tam później, kurczę, a kawał drogi był, no. Cześć Hanys, witaj. A przed wami Stand Hotel, taki no, czterogwiazdkowy. O, a ja siedzę w takiej, słuchajcie, wiklinowej budce. To się wysuwa tutaj, można nogi wyprostować, coś tam schować. To też można wygiąć jakby do tyłu. Sorry za jakość, ale no to jest live jednak, tak? Powiem wam, komary tak kopruchy, na Śląsku godomy kopruchy, atakują, że uciekłem z tego mola właściwie. No ale pokażę wam może. Mała miejscówka, Łazy, tak, dokładnie. O, tu wam powiem ciekawostkę, że te śmietniki targałem do swojej restauracji często. No i tak, no tak jak mówię, no sześć miesięcy to dla mnie był maks, bo serio już i psychicznie, i mm, fizycznie miałem dosyć, powiem wam. Także kontrakt się skończył. Właściwie skończyłem go pięć dni przed, ale wcześniej nawaliłem godzin, ponieważ kolega Adam, pozdrawiam, pojechał sobie do Polski na odwiedziny. dziesięć dni ciągłem, mogłem wcześniej kontrakt zakończyć. I dobrze, wiecie, bo teraz sobie dychnę, jeszcze tu trzy dni, no właściwie dwa mi zostały i, i do Polski nabrać energii, podładować akumulatory. Potem zobaczymy, może Szwajcaria, może Austria. Cholewcia wie. To powiem wam, że wrzucam, jeszcze raz to powtórzę, vloga, którego nakręciłem tutaj cały dzień niemal poświęciłem na to i na montażu. On się wrzuca, ma siedemnaście giga. Dlatego wrzuci się dopiero jutro, tak o czternastej. Ale będziecie mieli co oglądać. Naprawdę fajny vlog. Ja już dochodzę tutaj na molo. Mam nadzieję, że internet nie przerywa, bo korzystam z darmowego Wi-Fi, które jest tam właśnie skąd przyszedłem teraz.
Nie, ja stąd uciekłem, ponieważ komary, nawet, nawet że jestem wyszukany, to nie dają żyć, powiem wam. Tam już nad morzem nie da się wysiedzieć. No, tak to wygląda. Lajki w górę dla Łukasza. Nie musicie dawać lajków, mi na tym nie zależy, naprawdę. Pewne y, te struktury YouTube'a nie zależy na popularności, tak jak powiedziałem, nie zależy mi na wyświetleniach, bo to nie liczy się, słuchajcie, dla mnie. Ja wam mówiłem wielokrotnie, ja mógłbym zrobić tysięcy wyświetleń, bo to jest łatwo zrobić. Natomiast to nie jest mój poziom, żeby dostarczać głupiego entertainment, że tak powiem. Ja wolę rzeczy jakieś wartościowe, gdzie można się coś dowiedzieć, coś fajnego zobaczyć. O, zobaczcie. O dziwo, jeszcze internet tu działa. Zieliński, Zieliński uhonorował mordercę Polaków. Wiem, <clears throat> natomiast Hanys, tak jak powiedziałem, tu w Niemcach nie możemy o tym pisać ani mówić, bo będę miał bana, nie chcę tego. Także o tym wszystkim już najbliższy weekend w Polsce o dwudziestej pierwszej trzydzieści, piątek albo sobota, chyba sobota, bo w piątek będę odpoczywał po podróży. Wiem, co się dzieje, widziałem i teraz zobaczcie, co ja mówiłem dwa lata temu wam o tym wszystkim. Jak to będzie z tymi Ukraiń. Mówiłem dokładnie taki scenariusz, jak się dzieje, tak? To nie są nasi przyjaciele, nigdy nie byli. I tu nie chodzi mi o Wołyń, tylko jeszcze, słuchajcie, do siedemnastego wieku rąbali Polaków. My im też żeśmy po piętach deptali, ale to nigdy, nigdy nie były dobre relacje, moi drodzy, nigdy. I ja uważam, że nigdy nie będą. Tak to już jest. Nie mogę się doczekać do tego live'a, w którym będziesz mówił wszystko normalnie. No właśnie. No problem polega na tym, że tutaj nie mogę, nie mogę, bo raz powiedziałem słowo ciapa i słuchajcie, ban na tydzień. Pierwszy raz się z takim czymś spotkałem, ale tu tak jest. Tu nie wolno i koniec. Ja muszę to uszanować. Nie jestem u siebie. A Łukasz jest taki, że szanuje czyjąś prywatność, słuchajcie, czyjąś, czyjeś zasady i tyle. Prawda? Wrócę do Polski, to będzie normalnie.
I jak się komuś nie będzie podobać to, co powiem, no to może sobie nie wchodzić na ten kanał. Proste. Ja jestem za, słuchajcie, Polską i, i, i za interesami Polaków, którzy mieli przechlapane i którzy wykrwawiali się podczas długich okresów historii. I to nie to, że Polacy tacy, wiecie, na wojnie żołnierze, tylko cywile, którzy byli, niczego nie byli winni, a ginęli jak muchy. O tym też zrobię, o niektórych obozach, ale tu nie chcę mówić oczywiście o jakich, możecie się domyśleć, bo cały czas poszerzam swoją wiedzę o tym. Kiedyś pokażę wam mapę i opowiem o pewnych miejscach strasznych. Dlatego, dlatego widzicie, ja jestem za Polską, ale mi się teraz w głowie aż zakręciło, bo mówię, mówię i tak szybko wstałem. Witam, do usłyszenia, salut, cześć, kołek, pozdrawiam serdecznie. Ania pisze, cenzura na całego, dokładnie. Nie, nie, tu nie wolno mówić o pewnych rzeczach, o zarobkach, nie wolno mówić o polityce w internecie, nie wolno mówić o absolutnie żadnych rzeczach typu rasi, o religii i tak dalej. To są rzeczy surowo zabronione tu i tu się z tym nie patyczkują, słuchajcie. Poza tym nie wiem, czy wiecie, ale w Niemczech są akta, tak? I tu oni tego przestrzegają. Jeśli ściągniecie coś schomikuj na przykład jeden utwór, to macie sześćset euro kary. <laughs> Mówię całkiem poważnie. Idę, bo komary, chociaż mam grube spodnie, słuchajcie, te komary, tu są jakieś pancerniaki niemieckie, patrzcie, one przez tak grube spodnie są w stanie, nawet przez buty z siatką są w stanie was ukąsić. To jest jakiś w ogóle masakra, masakiera. A jak usiądziecie na ławce, to was w dupę poszczypią, bo one siedzą przeważnie pod ławkami. Wyobraźcie sobie, jakie one mają te, nie wiem jak to nazwać, no te rurki, przez które piją krew, że przebijają się przez majtki, przez spodnie. Mówię wam całkiem poważnie. Ja nigdy się nie spotykałem, spotkałem z czymś takim. Może to jest, ktoś powie, przesadzasz z tymi komarami. No nie. Bo jeśli komar was, że tak powiem, brzydko udupi dwa, pięć razy, dziesięć razy, to okej. Ale jeśli to już jest setny raz, to już po prostu dostajecie w kurwa na maksa, można powiedzieć, tak? Z tym wszystkim. Cześć, Jacku.
Jacek pisze, Ania, wyjdziesz za mnie? Twój mąż Jacek. <laughs> No, no to drugi raz może za ciebie wyjść. Czemu nie? O tym też będę mówił, o dzisiejszych relacjach damsko-męskich, które są, słuchajcie, w opłakanym jednak stanie i w Polsce, i w Niemczech. Ja pracuję z ludźmi, nie idę stąd, bo te komary już mnie tak denerwują, że koniec. Yy... Ja pracowałem z ludźmi po dwadzieścia parę lat, po trzydzieści parę lat. Słuchajcie, tylko ja mam dzieci z tych ludzi, tylko ja byłem w związku małżeńskim. Po prostu ludzi nie stać na rodzinę, to raz. Dru- druga rzecz, boją się zwią- wiązać, odchodzą od rodziny i to owoc, będzie owocować tylko jednym, no, upadkiem każdej cywilizacji jest brak rodziny, normalnych więzi rodzinnych, ale o tym też tu nie wolno <laughs> mówić, więc no, zakończmy ten temat, opowiem wam w Polsce. A niestety nie, bo mam męża, okej. Aha, no to czyli to nie mąż, Jacek nie jest mężem Ani. No. I już czuję, że mnie komar w życiu uszczypnął. Patrzcie, jak tu jest pięknie. No dzisiaj są zachmurzone niebo, ale wczoraj tu byłem, bajka, zdjęcia zrobiłem właśnie na tego jutrzejszego vloga, który wrzucę. Zobaczycie wszystko. Ja już muszę odejść stąd, bo naprawdę komary, frustracja na maksa. Wiem, że trzęsie aparatem, ale nic nie poradzę. No to już, moi drodzy, jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia sześć. Tutaj takie lokalne bary. Muszę stąd uciekać, bo znowu muzyka, znowu prawa autorskie, wiecie. Dlatego o, trzeba uciekać stąd. Tu naprawdę poważnie traktują takie rzeczy jak prawa autorskie, jak języka. Mi komary, dokładnie. A tu woda jest wszędzie, bo to jest półwysep, czyli i z tej... No, tu się tego nie opryskuje, już wam mówiłem, ponieważ jest to park narodowy. No, w parku narodowym o robaczki się dba. No. Tutaj hotel. O, tu mam dobry internet teraz. Cima się robi, wracam do pokoju. A może tam bym live'a jeszcze odpalił. Jakoś, słuchajcie, samotność mi tu teraz doskwiera. Znaczy dobrze mi to zrobi, że tam jeszcze, wiecie, te parę dni tu pobędę. Po prostu yy, Po prostu zorganizuję trochę, spakuję się powoli, a spokojnie. Weszłem do miasta i net zaczął przerywać. No proszę, a powinien być lepszy, tak? Ja, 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 ja. O, jeszcze internet jest z Wi-Fi. Muszę uważać, bo jak Wi-Fi się urwie, to będę w roamingu płacił i nie chcę już, słuchajcie, do rachunku dobijać więcej. Ale myślę, że pół godziny możemy tam w spokoju jeszcze ponadawać. No tutaj lokalne wieczorne bary.